Witam Was serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was taki dość nietypowy produkt, bo jest to ramka do montażu wentylatorów. Jest to ramka od Prolimatecha. Także rozpakujemy sobie opakowanie, zobaczymy, co mamy w środku i później zobaczymy, jak te wentylatory możemy w naszej obudowie zamontować. Także zapraszam. Tak wygląda nasze opakowanie, dość niepozorne, dość małe. Także jest to produkt Prolimatecha. Otwórzmy sobie. Zobaczmy, co mamy w środku. Tu jeszcze widzę instrukcję obsługi. Czyli mamy instrukcję obsługi. Co to w ogóle jest? To są ramki montażowe do wentylatorów, tak abyśmy mogli zamontować je na naszych slotach rozszerzeń w obudowie. Czyli ja za chwilę będę to robił oczywiście na żywo. Znaczy zamontuję to i pokażę Wam, jak to wygląda. Także mamy instrukcję obsługi, mamy oczywiście śrubki montażowe i mamy tutaj dwie ramki metalowe w kolorze czarnym. Mamy również kilka opasek zaciskowych, także zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Ja teraz to poskładam, zamontuję na moim testbenchu i zobaczymy, jak to wygląda. Nasze wentylatory już są zamontowane razem z ramką na naszym testbenchu. Także cztery wentylatory aż możemy zainstalować na tej ramce, czyli dwa w poziomie i dwa w pionie. Także to się przyda z pewnością, jak będziecie chcieli chłodzić wasze karty graficzne na waszej płycie, zwłaszcza takie, które są chłodzone pasywnie. Także z pewnością to się przyda. Jest to dość ciężkie, także pamiętajcie, że tutaj do kompletu dołączona jest taka ramka wzmacniająca. Musicie koniecznie ją przykręcić, ponieważ naprawdę to trochę waży. Ta cała ramka z tymi wentylatorami waży masę. Oczywiście nie musicie montować czterech wentylatorów, wystarczą na przykład dwa, na przykład tutaj dwa w pionie lub dwa w poziomie, w zależności od tego, co i jak chcecie schłodzić na waszej płycie głównej, w waszym komputerze. Także tak to wygląda, zobaczcie. Teraz tak, kolejna rzecz, tutaj są dołączone opaski samozaciskowe. Ja je tutaj pozaczepiałem, aby usztywnić, słuchajcie, wentylatory, ponieważ te dwa ostatnie są tylko przykręcone na jedną śrubę, jak widzimy. Także miejcie to też na uwadze. Także te opaski zaciskowe trzeba założyć, połączyć te wentylatory w dwóch miejscach dokładnie, tak aby całą konstrukcję usztywnić. Także słuchajcie, tak to wygląda, całkiem fajna sprawa. Jeżeli ktoś potrzebuje, jak mówię, dodatkowo schłodzić swoje karty, czy też na przykład jak używacie kart w SLI i chcecie dodatkowy jak gdyby przepływ powietrza tym kartom zapewnić, aby były chłodniejsze, też z pewnością te dwa wentylatory u góry się przydadzą. Także słuchajcie, tyle ode mnie na dzisiaj. Ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.